Wyszliśmy z Fineczką. Fineczka, jak nie ma innych piesków, chodź, chodź, chodź. To może sobie chodzić tak o. Deficyt trawy jak zwykle jest tutaj, ale tu mamy takie działki opuszczone i z nią przychodzimy na takie właśnie opuszczone. Tutaj pan mówi, że psy to jedynie tam, bo nie Finek. Słuchajcie, na tym wideo to ta droga się wydaje dość szeroka, ale tu z ledwością wchodzi jedno auto. <laughs> A już tutaj, żeby się złamać, to ma nie lada wyczyn. Ale już Sławek opanował tą technikę i idzie mu to elegancko i szybko i sprawnie. Tylko no nie można drzwi otwierać, jak się jest tutaj, to żadną z nas nie może wysiąść, bo nie ma miejsca, żeby drzwi otworzyć po prostu. Chodź, Fineczko, idziemy. Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w dzisiejszym dniu. Moi drodzy, mamy godzinę, już Wam powiem, którą, 7:39. W dzisiejszym dniu zaplanowaliśmy sobie wyjazd do takiego ładnego, urokliwego miasteczka. Oczywiście pojedziecie tam z nami. Miasteczko nazywa się Omiś i leży w odległości od nas około 50 km, więc mamy stosunkowo blisko, bo jeszcze ktoś chciał zobaczyć Dubrownik, ale Dubrownik to dla nas 260 km, więc podarujemy sobie, nie będziemy się cisnąć tak, tak daleko. Troszeczkę mnie przerażają tylko w tym Omisiu korki, bo tam są korki. No ale czego się nie robi. Dzisiaj idziemy do tego Omiś pozwiedzać, zobaczyć piaszczyste plaże, które obiecują i zobaczyć, czy tam jest miło i sympatycznie. Ja wyszłam z tą przyjaciółką małą, bo podeszła do łóżka i podrapała mnie w dłoń. Znakiem tego trzeba z nią wyjść. Fineczko, chodź tu. No chodź, tam nie, chodź. Idziemy na trawkę, bo tutaj przyuważyliśmy, że jest kawałek. Chodź. Ona by chciała wszystko zglądnąć, wszystko zwąchać. Zobaczcie. Limoneczki rosną. I to nawet tak dość sporo na tym drzewie. Te kwitnące krzewy też są bardzo ładne. One dodają uroku całej Chorwacji, gdzie by się nie pojawiły. Tam się robi ślicznie. Niekiedy są wysadzane całe wjazdy do miast właśnie tymi roślinami. Ostatnio właśnie jak byliśmy w Szibeniku, to widzieliśmy całe wjazdy do miast wysadzone właśnie tymi kwitnącymi krzewami.
Tu jest taki inny przedstawiciel gatunku, troszkę wam zbliżę, też bardzo ładnie wygląda. Taka roślinność piękna. O, tam jakiś piesek chodzi malutki. Tu w uliczce obok mają dokładnie takie samo strome zejście do morza jak my. Spójrzcie. Też mają tak ostro pod górę lub z góry, zależy w którym kierunku. Najlepiej jak najmniej rzeczy zabrać nad morze ze sobą, wtedy jest jeszcze pół biedy. Fineczka tu chodzi. <laughs> My mamy taki plan, że nie wiem, czy w ogóle będziemy jeść śniadanie, bo tak rano to się nie chce jeść, a chcielibyśmy wyjechać troszeczkę wcześniej, żeby móc sobie zorganizować dzień tam na miejscu, więc wyjedziemy sobie, myślę, że jak tylko się dzieci podniosą, a dzieci się podnoszą długo, więc myślę, że za jakąś godzinkę ruszamy.
A few moments later.
Fineczka zostaje w domku, a państwo wyjeżdżają na jakiś czas do Omisia. I w Omisiu będą się państwo dobrze bawić, a piesek będzie tu czekał na państwa i tęsknił za państwem.
Klapki wziąłeś sobie białe, jakby cię obtarło?
Tak.
Ona poczeka na panią, nie?
Oczywiście, że poczeka. Co ma za wyjście?
Co ona ma za wyjść?
Nie ma wyjścia żadnego. Samochód już tutaj jest. Bagażnik otwarty. Tutaj nasz materac całą noc sobie stoi. I tak. O, chyba już dobrze. Ci państwo dzisiaj wyjeżdżają. I pan mi się pyta, czy bym chciał tam parkować sobie teraz. A nie tu, ale ja mu powiedziałem, że a tu już jest dobrze. To jak tu już jest dobrze, no to mówi to ci, co następni przyjadą, to sobie tam będą parkować. I zawsze ten widok przed oczami mam, jak wyjeżdżam. No. Tam już widzę plażowicze idą.
A bo dzisiaj jest fajnie, wiesz, 32 stopnie do 34.
Dzisiaj, no...
I tak, no.
I słońca nie za bardzo tutaj uświadczysz. Ale zobaczyłem w Omisiu, może będzie.
A co, szukasz słońca?
Tak, bo słońca mi brakuje.
<laughs> Mhm.
O, a Donia idzie ostatnia. Woda,
SPF jest.
SPF, telefon, torebka i gitara.
Trzymaliśmy się na stacji Ina.
Tak, znowu trzeba zatankować, moi drodzy. I ja się dziwię, znaczy dziwiłem się, że po ile tu jest? 1,45, tak jak wszędzie. Że ci, co mają elektryczne samochody, Muszą tak często tankować, a ja ostatnio, kurde, tankuję też dość często, nie?
<laughs> Bo dużo jeździmy.
No, dużo jeździmy, ale wiesz, minęliśmy chyba ze 4 stacje, ja chciałem na Inie właśnie zatankować.
No.
Zresztą tu już tankowaliśmy kiedyś.
Tak, tu już byliśmy i nawet wiem, że nie ma toalety tu.
No, a Ewcia teraz umyje szybę, bo będą fajne widoki, jak się wjeżdża do Omisia, mówi, to będzie ten. To będzie...
Tak, a ja mam, słuchajcie, taką szybę, zaraz wam pokażę. Widzicie? Jest brudna ta szyba. Tu, tu, tu dziabnięte i zaraz wymyję i wam nagram.
There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. 'Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live 'cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. 'Cause baby, I got you, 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 you. It's a new beginnings and a better life. It's the dancing underneath the disco lights. They can try, but they can never take me down. Ooh. 'Cause I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. I'm not afraid, I'm not afraid, I'm not afraid to love, not afraid to love you. They always prey on the lonely, but with you here, nothing can scare me. I'm not afraid.
I tutaj, aha, to on staje wiecznie, ty. On to wiecznie stoi tu. Powinieneś tu stanąć.
Powinienem, ale se stanę tu chyba.
O, bardzo ładnie.
Nie wiem, przodem, może przodem stanę, co?
Może lepiej przodem. Tu jest nasz parking, słuchajcie, tu mamy policję w razie jakichś problemów z obywatelami.
Fajnie, ale nie otworzymy bagażniku. Policja nam będzie... Jesteśmy, moi drodzy, w Omisiu. Tutaj jest ten nasz samochód, tutaj jest nasz parking. Fajnie wam się kręci w głowie pewnie teraz. Tu jest nasz parking i złoty euro, znaczy euro 50 za godzinę. Ten parking kosztuje, ale jest fajny, bo jest duży. I ogólnie co?
To gdzie te burgery?
Ja ci dam burgery zaraz, ty cwaniaczku. Burgery są wszędzie, gdzie tylko zechcemy. Tam idą moi towarzysze podróży. Autobus. Ciekawe, czy tutaj jest daleko do centrum, czy nie. I czy trafimy z powrotem na ten parking, czy nie. Zobaczcie, jakie fajne góry tutaj są. Jest fajnie, bo jest taki lekki wiaterek. Jest ponad 30 stopni, ale nie ma słońca, nie grzeje.
No, jest super pogoda.
W czaszkę jest spoko.
Nie pali w czachę.
No właśnie. Łódki. Ale tutaj Tutaj naganiają na te łódki, żeby się przewieźć. Nie wiem, ile kosztuje, bo nas nie interesuje na razie wożenie się łódką, tylko interesuje nas dojście do starówki i zobaczymy, czy to jeszcze daleko, bo niby było 17 minut na pieszo. Tutaj są jakieś... Aha, dzienny rejs. O 9 się odpływa. Ale ile kosztuje to... Aha, cena od osoby dorosłej. Dzieci poniżej 3 lat gratis. Nie piszę tutaj cen, chyba trzeba się spytać. Mi się wydaje. Oczywiście obowiązkowa sesja zdjęciowa na tle Omisiowskich gór. Bardzo ładne te góry są. Ciekawe, czy jacyś śmiałkowie tam sobie
Znaczy, jak już nie wybierzesz z tego, to z niczego nie wybierzesz.
wchodzą. Tutaj pani kieruje ruchem, widzicie? Ciekawe, czy to jest pani policjantka, czy pani kierująca ruchem. <laughs>
O, ona tu zapraszam.
I tutaj są różne butiki, restauracja, a tutaj my podobno mamy iść, bo tam niby jest ta starówka, bo Ewcia nas kieruje. Ona ma nawigację do starówki i my sobie tam chyba dojdziemy. Tam jest fajny most, no. Gdzie tam? O, taki most tam jest. I znowu ciasne uliczki. A gdzie Donia? Donia jest z tyłu. Znowu ciasne uliczki, Ewka. Tutaj się chyba nigdzie nie dojdzie. Chyba że schodami na górę do czyjegoś mieszkania, mi się wydaje, wiesz?
Zobaczymy, tak, prywat. Prywat, a nawigacja pokazała tu, że jak ten najszybciej.
A tu jest, słuchaj, a tu można sobie...
Wspinaczkę pourządzać.
<laughs> Chyba tak. Dobra, idziemy.
O, to postoimy, bo to jest fajnie chłodno. Wieje.
No, tu jest chłodno.
Zawiało.
Chłodno. Zawiało jakimś obiadem, ktoś tu jakiś obiad robi.
To jest restauracja.
Aha, no dobrze.
<laughs> Jakiś obiad robi.
<laughs> Tu jest restauracja.
Obiadów tak nie pachnie, raczej benzoesanem sodu albo sorbinianem potasu.
Sandwich bar tu jest. Jesteś? Jesteś.
Słuchajcie, to są takie ulubione klimaty moje i Doni. Igor nie za bardzo lubi, Sławomir to tam przełknie. <laughs> Przełknie, ale zobaczcie, jak to jest uroczo. Kamienne domy, piękne. Ta starówka jest cudowna. Nieduże przestrzenie, okien od okien.
Dobra, bo zginiemy tutaj.
Tutaj nie ma ludzi, więc tutaj na pewno nic dla nas nie będzie.
Tu są prywatne, Ewka. Musimy wrócić się.
Co?
Bo ja was nagrałem. A ty mnie w ogóle nie chcesz nagrać.
O, jaki on jest biedny, ten nasz tata.
Tu są nie, tu są prywatne lokale.
Nie. Tu są prywatne mieszkania.
No właśnie.
No, ale nie ma chyba przejścia, wiesz? Tu są, patrz, do wynajęcia. Ustaw sobie nawigację, to ci nawigacja pokaże.
Trzeba iść tam, gdzie ludzie chodzą, wiesz? Mi się wydaje, że tam trzeba było iść tam.
To przecież mówiłam od początku.
No ale nawigacja tak nie pokazywała wcale, wiesz? Pokazywała właśnie odwrotnie, że w tamtym kierunku.
Ale ja się znam lepiej niż nawigacja.
I zobacz, tu każdy idzie, bo tak nawigacja pokazuje.
Ale ja się nie
I wracamy do punktu wyjścia.
Jestem z Chorwacji po prostu.
<laughs> Ty jesteś lokalsem. Próbujemy do tej starówki dojść. Tam to zła droga była, nawigacja się nie zna.
Ja się znam.
Hello, no thank you.
Halo?
Chyba tutaj masz.
Chyba tak. To nawigacja, ona jakiś punkt pewnie widziała. Myślę, że o tym kościele właśnie. Co tak zawaliło?
O, tutaj są rakije, widzisz?
Ale ja kupię w Trogirze rakiję.
Trogirze, no tak.
Od tego, wiesz, od tego chłopaka z TikToka.
No.
<laughs>
Są fajne rakije, można by wejść i zobaczyć.
Tu są suwenirsy.
A to misia, nie chcecie suwenirsa?
Nagrywasz, jak ja też nagrywam?
No.
Mhm.
Suwenir z misia. 3 euro, po 3 euro są suweniry. Jakaś powica tam jest.
Widziałam, widziałam. Jak w Siberniku.
Tu się znowu wchodzi do góry.
Forteca. Tutaj mówili o tej fortecy Donia dość dużo.
Tutaj sobie pani robi zdjęcia.
No. Suwenir z misia. 3 euro, po 3 euro są suwenirsy. Chyba nie chcą, ja nie wiem.
Tutaj jest jakaś ta.
Co jest? Jakaś powica tam jest. Co jest? Sesja zdjęciowa kolejna? A to myślisz, że tutaj się wchodzi na tą fortecę?
Tak, do góry, do góry, do góry.
A idziemy tam?
Ja nie idę, patrz, gdzie jest forteca.
Aż tam? To wiesz, jak tam fajnie by było?
Ty, ale tam ludzie stoją.
No wiem. No bo tam się wchodzi. <laughs> Ale ja tam nie, ja tam nie idę.
Musimy tam wejść chyba.
To może ten, no zobaczymy, którędy tam się wchodzi chociaż.
Tędy, tu masz już drogę.
Aha.
Moim zdaniem trzeba tam wejść.
Trzeba tam zobaczyć.
Trzeba tam wejść.
Trzeba tam zobaczyć w ogóle.
3, 2, 1.
1, 0. Start. 3, 2, 1, 0, start. Sesja zdjęciowa tak wygląda.
A few moments later.
Tak tutaj jest na tym pierwszym punkcie widokowym. Można wyjść jeszcze wyżej.
Trzeba zapłacić 5 euro za wyjście wyżej. Teraz zadzwonię do Ewki, bo <laughs> powiedziała, że nie idzie. Zostali tam z Donią robić zdjęcia. Zobaczymy, czy tutaj przyjdą do nas, czy nie. Bo tutaj, Igorku, można też tu, ale można też z drugiej strony. My z Igorem, one tam czekają, a my z Igorem zaryzykowaliśmy. Weszliśmy tutaj. A tu jeszcze musisz wrócić, widzisz, żeby pooglądać? O, tutaj póki co jest tak. Widoki są, że tak powiem, fajne. Tutaj jest ten mostek. A tam jest ten most. Ten parking, co my żeśmy tam. Nie wychyla się za bardzo, bo tutaj dość, dość wysoko jest.
70 euro za 2 minuty.
Znaczy nie, tam jeszcze wyżej można wyjść, wiesz? Zobacz. Patrz, tam, zaraz idziemy.
O, wchodzimy.
No, wchodzimy, wchodzimy. Wchodzimy jeszcze tam. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> Nie oszukuj tutaj. Kolejny punkt widokowy.
Jeszcze wyżej. Ty, ja ich tam widzę chyba.
Tutaj. Nie wiem. A są, faktycznie.
No.
Czekaj, są. Tam są, ale nie wiem, czy zobaczycie, bo to jest, kurczę. O, tam są. Widzicie? A my jeszcze wychodzimy wyżej. My jeszcze wyjdziemy tam wyżej.
Ale by były jajca, jakby to było na samej górze.
No.
Bo to jest na samej górze, to wchodzimy, dawaj.
Dawaj, idziemy. Kurde. Są strome tutaj. Co? No. Coraz wyżej. Coraz wyżej tu jest, kurczę. Teraz to ich nie znajdziemy. O, tam gdzieś były. Nie chcą tu wejść. Zadzwoniłem, polecam sobie tu wejść, ale nie chcą. Tutaj coś pada, wiecie? Jakiś deszczyk czy coś. To jest ten. Tu jest ciemno. Okienko takie. Zimno, nie? Nie, zimno to tak nie jest, bo człowiek się zgrzeje. No. To są takie drewniane schody. Jeszcze wyżej. Kurdele. Powiem wam, że wyjdziemy jeszcze wyżej. Zobaczymy, co jest na samej górze. Jest takie zakratowane. Kurdele. Tu już są okienka. Ciekawe, jak wysoko jesteśmy.
Kupiliśmy sobie lody.
Chodź tu.
Słuchajcie, tu idziemy w tą... Ja bym chciała tutaj usiąść sobie. I siądziemy sobie tu, przy tym uroczym drzewku.
Kapie mi na rękę twój lód.
Tam wielce kapie. Siadamy i czekamy na naszych chłopaków. Oni weszli na tą fortecę, bo im się bardzo podobało. Ja jak zobaczyłam wysokość tych schodów, to mówię, o, na pewno nie. To nie ja. A propos, w Chorwacji gałka lodów kosztuje 2 euro albo 2,50 euro. Ale u nich gałka to są 3 gałki albo 2 gałki, więc spoko. <laughs> Snickers dobry?
Nie smakuje jak Snickers.
Nie?
Smakuje trochę jak chałwa.
Dobrze, że lubisz chałwy, nie? Chałka?
Chałwa.
Chałwa.
Sobie nagramy z Igorkiem panoramę. <laughs> Czekaj, obrócimy się w tą stronę. Zobacz. Zobacz, jaka konkretna panorama tutaj jest.
O, nagrzane.
Co jest? Gorące?
Nagrzane.
Słońca nie dotkniesz, koleżko. No dobra, chyba będzie czas zejść, bo ja mam lęk wysokości i mogę zacząć płakać tutaj.
Tata ma lęk wysokości.
No.
Nigdy nie wspominał. Nagle ma po prostu.
Tam, kurczę, przez ten most chyba... Aha, jeżdżą samochody, no faktycznie. Tam to dopiero musi być widok, jak przejeżdża się z jednej strony na drugą. No dobrze, to może strzelimy jeszcze jakieś fotki.
Samobójcy tu muszą fajnie mieć.
No, samobójcy to muszą fajnie mieć. Czekaj, wezmę, strzelę fotki. Dobrze, idziemy na dół, nie? Idziemy na dół, bo już wszystko obejrzeliśmy.
Most.
Aha, tutaj wchodzą i wychodzą. Co?
Tam jest most.
No mówię właśnie, tam jest ten most.
Ja myślałem, że ci chodzi o to.
A, nie. Przy schodzeniu się trochę zaklinowało tam, ale jakoś damy radę. Bo jest taka drabinka. Pokażę wam, jak będę schodził. Tu się wspinają takimi czekanami. Na takie góry to kurde, to dopiero jest w Tomb Raiderze. To dopiero jest strach. Schodzimy stąd, moi drodzy, bo tutaj pada. Zobaczymy na dole. Zobaczymy na dole, czy ten deszcz, bo na dole nie było deszczu, nie? I być może te krople do dołu nie dochodzą. Wyparowy. Taka drabinka na samą górę i po tej drabince się tutaj schodzi. Igorek pierwszy, a ja drugi. Tutaj pojedynczo, jak ktoś wchodzi, to kurczę, nikt nigdy nie może zejść.
Słuchajcie, tak sobie siedzę. Dońcia, potrzymaj. Przetrę wam kamerę. A nic lepiej nie jest. Siedzę sobie i mam tutaj tablicę ogłoszeń. I słuchajcie, hit. Nekrologii ze zdjęciami. Pokażę wam, chyba się nikt nie obrazi.
Pierwszy raz takie coś widzę. Co kraj, to obyczaj. Ale słuchajcie, jest coś w tym, że jak jest zdjęcie, to człowiek bynajmniej wie kto. A jak jest imię i nazwisko, często znamy po twarzy albo od znajomych, a tak naprawdę nie wiemy, jak się nazywa. A jak jest zdjęcie, to bynajmniej człowiek wie kto.
Patrz, gościu idzie z czymś.
No.
Mamy odpowiednie buty.
Wchodzimy, wołamy mamę do niej, wchodzimy.
<laughs> Jeszcze raz? Nie, jeszcze raz to bym tutaj raczej nie chciał wejść, bo tu fajne widoczki są pierwszym razem. One mają fajne, bo im pokażemy na filmie, jak było, nie? No.
Wszedł ten, co mam się
Czekanami schodzi się fajniej niż wychodzi. Inne partie nóg po prostu bolą. O, ale fajnie jest. Wam powiem, nie wiem, czy 10 euro za dwie osoby, bo to po 5 euro za osobę warto, czy nie warto? Warto? No to jak Igor mówi, że warto, to fajnie. Cieszę się, że mu się podobało. Schodzimy, spotykamy się z naszymi paniami i będziemy im... Niech zazdroszczą, tak jest. Oczywiście, niech zazdroszczą.
Jest super, pada deszcz. Gość idzie z klimatyzatorem. Czekamy jeszcze za chłopakami, bo im się chyba nie spieszy. Lokalizator mój mają i Doni, ale widać im schodzi.
Kupiła jeden ten, teraz Donia kupuje swojemu chłopakowi. Swojemu chłopakowi kupuje. A tu mamy, moi drodzy, co mamy? Mamy coś fajnego. 8 euro za takie coś.
Nie, bo wszędzie są po 3.
Omisia.
Pokaż.
Smokwa, likier.
3.
100% natural.
Odtąd w dół. 3. 3. To chcesz inny? Czy kupimy tam za 3?
Brandy. Domastic brandy. Omiś. Ale to pewnie słodkie, ja tam za słodkim to nie jestem. Ze słodkiego to tylko pączki. Albo śledzie. Śliwowica. A ty co tutaj, Lukasz? Latarka to jest czy coś?
Laser i latarka.
No dobra. I co? Idziemy w końcu? Kupiliście, no to idziemy. A jeśli chodzi o rakiję, to kupimy w Trogirze, nie? Jak będziemy wracać, tam jest targ. Tam, no, tam może nawet weźmiemy i ten. I zjemy po burgerze tam, nie? Bo tutaj to nie wiadomo, gdzie jest dobry, a tam wiadomo, że jest dobry.
A tam jest dobre.
No. Troszkę pada, jak możecie zauważyć, czarne chmury, o.
Taki Chorwat do mnie mówi, pada, nie? Mówię, no dobrze, że pada, nie? A on mówi, dobrze, że pada.
Dobrze, że pada, no.
<laughs> Też czekali, bo sucho, nie?
Dobrze, bo wiecie, no.
Ale to takie padanie, że wiecie, deszcz gorący.
Jo, to jest takie padanie, że widzicie, mamy takie...
Ale jest śliczna pogoda. Jest piękna pogoda, można oddychać.
Śliczna jest, bardzo ładna. Jest w ogóle te góry, to tutaj ładnie wyglądają w tej pogodzie właśnie.
No.
Super.
Urocze są góry, takie wielkie, nie?
Takie wielkie jak talala.
W taką pogodę to można chodzić.
Można chodzić, no w taką pogodę jest najlepiej.
No.
I tak jest 30 stopni pewnie gdzieś. Tylko 29, no tylko tyle, że nie ma słońca. W momencie jest najzimniej, jak było kiedykolwiek u nas w Chorwacji, nie?
Ale jest fajnie!
Jest super!
Jest fajnie!
Jeszcze tak zimno nie mieliśmy. Przez 3 razy jak tu jesteśmy.
Nie mieliśmy.
W końcu cieszymy się z pogody, która jest zimna nad polskim morzem. Jak wieje, to zakładamy swetry, a w Chorwacji je, wieje!
Ale słuchajcie, jesteśmy tak spaleni, że mówimy, mogłoby jeden dzień nie świecić.
Że jeden dzień odboju?
Dzisiaj jest ten dzień.
No właśnie.
Jesteśmy w Omisiu i teraz chyba pójdziemy do tej restauracji na obiad, bo ja ją tutaj przeoczyłam.
Ej.
Ja, tak zrobimy.
Ja bym chciał tego, a oni tu nie mają na pewno.
Burgera?
Burgera, no.
No tu nie mają na pewno.
Igor też, no.
To idziemy.
Wchodzimy na nasz parking, ale wieje. Nas zaskoczyła pogoda, wam powiem. <laughs> Wiatr i deszcz i śnieg niedługo. Muszę dojść, żeby otworzył się, bo on tylko mnie słucha. Ej! Myślałem, że się nie chce otworzyć. Bo ja mam dwa kluczyki ze sobą, wiecie? I on nie wiem, czy
No to sobie zagraj.
jak są dwa kluczyki przy sobie, to nie wiem, czy
A jak gorąco w tej torbie jest.
no, czy on wtedy może nie jarzy.
Jestem.
I też z opóźnieniem zapalił. Może to nie powinno tak być, żeby dwa kluczyki mieć. Tylko jeden powinien być, drugi powinniśmy zostawić w tym może, wiesz, u nas w mieszkaniu.
A ty masz dwa?
No ja mam dwa, wiesz, w razie czego tak mówili na tym,
No i dobrze mówili, bo to prawda.
żeby mieć dwa, bo to wiesz, bateria czy coś, chociaż Ewie się raz wyczerpała bateria, nie? To przyłożyłaś tutaj gdzieś tego, jest takie miejsce i wtedy można odpalić, nie?
No. Ale wiesz, to byłam w domu, nie?
Ale to tak, to była w domu, a tutaj 50 km od tego, to jeszcze byśmy mieli problemy.
W razie jakby nie zadziałało, to...
No dobra, to jedziemy.